Juliusz Słowacki, Przekleństwo. Przeklęta, ty wydarłaś ostatnie godziny szczęścia mego na ziemi. Ty żądłem gadziny wygnałaś na samotność. Bądź wiecznie przeklęta. Każdy mój jęk zna ciebie, każda łza pamięta. Bo kiedy nieszczęśliwy zaklinałem ciebie, abyś mi dała nieco przyjaźni i ciszy, toś ty mi łzy w powszednim podawała chlebie i jęcząc, z jękiem w sercu mówiła, niech słyszy. Cierpiałem i uległem. Dziś samotny jestem. Lecz wiedz, iż samotności okryty żałobą oczy moje obracam za każdym szelestem. Czekam, ale nie na ciebie. Tęsknię nie za tobą. Tej czekam omamiony, tej samotny płaczem, która mi była siostrą na wygnania ziemi. Myśląc, że kiedyś duszy oczyma zobaczę tę, co w duszę oczyma patrzy anielskimi. A serca mego nigdy nie umiała ranić, a tak się ze mną duszą i myślami dzieli, że już dziś sami boscy nie wiedzą anieli, czy ją dla mnie potępić, czy mnie dla niej zbawić. A ty, a ty, co lałaś żółciowe gorycze, skoro się otwierała serca mego rana. O, gorzej niż przeklęta, widmo tajemnicze złej przeszłości. Przeklęta bądź i zapomniana.
Wisława Szymborska, Pierwsza miłość. Mówią, że pierwsza miłość najważniejsza. To bardzo romantyczny, ale nie mój przypadek. Coś między nami było i nie było. Działo się i podziało. Nie drżą mi ręce, kiedy zerkam na drobne pamiątki i zwitek listów przewiązanych sznurkiem. Żeby chociaż wstążeczką. Nasze jedyne spotkanie po latach to rozmowa wokół krzeseł przy zimnym stoliku. Inne miłości głęboko do tej pory Wdychają we mnie, tej brak tchu, żeby westchnąć. A jednak właśnie taka, jaka jest, potrafi, czego żadna nie potrafi jeszcze. Niepamiętana, nie śniąca się nawet, oswaja mnie ze śmiercią.
Jan Lechoń, pytasz, co w moim życiu. Pytasz, co, z moim, co w moim życiu z wszystkich rzeczą główną. <laughs> Pytasz, co, z mo- co w moim życiu z wszystkich rzeczą główną? Powiem ci. Śmierć i miłość, obydwie zarówno. Jednych oczu czarnych, drugich modrych boje. Te dwie są miłości i dwie śmierci moje. Przez niebo rozgwieżdżone spośród nocy czarnej, to one pędzą wicher międzyplanetarny. Ten wicher, co dąb w ziemi aż ludzkość wyda- wydała. Na wieczny smutek duszy, wieczną rozkosz ciała. Na żarnach dni się miele, dno życia się wierci, by prawd się najgłębszej dokonać istnienia. I jedno wiem tylko, i nic się nie zmienia. Śmierć chroni od miłości, a miłość od śmierci.
Konstanty Ildefons Gałczyński. Dziewczyna z centrali instrumentów muzycznych. Przyszedłem. Tak jak się umówiliśmy. Rano. Ta pani powiedziała, że jesteś w dziale fortepianów. Spytałem, gdzie te fortepiany, proszę pani? Na pierwszym piętrze hala numer trzy. Jadę. A ciebie nie ma. A przez szkło szyb tylko rzeka i most z latarniami. Możliwe, że weszła do działu harf, powiedział woźny, który miał lekki garb. Ósme piętro, hala numer dwudziesty drugi. Bukiet rozsypał mi się w windzie jak pawi ogon. Pukam, dzwonię, a w dziale harf nikogo. A przez okno zoo, gdzie huśtały się papugi. Gdy południe wydzwoniły miejskie zegary, szukałem cię w dziale organ, potem wśród saksofonów z koleżankami trzema. Potem chciałem cię szukać w dziale bębnów, ale powiedzieli, że takiego tu nie znajdę.
O czternastej całkowicie zaplątałem się w muzycznym labiryncie i jeździłem z góry na dół i z dołu do góry. Kwiaty gdzieś przepadły. Woźny mnie dogonił i powiedział, że jesteś w dziale fisharmonii. Biurko pod oknem, przez które widać wieżę, wrony i chmury. Zjechałem piętro niżej. W hali siedem fisharmonie stały długim rzędem. Fisharmonia za fisharmonią. Tylko ciebie ani śladu. Ani nisko, ani wysoko. Więc stanąłem przy oknie, a przez okno widać było pomnik króla na koniu. A może jak w operze komicznej zapadłaś się pod podłogę? I tak szukam cię dalej w centrali instrumentów muzycznych. I odnaleźć ciebie nie mogę.
Miłość jest pięknym uczuciem. Jest naszym wsparciem, naszą pomocną dłonią. Jest naszą ucieczką od problemów, od świata rzeczywistego. Jest naszym domem, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym czujemy ciepło, w którym czujemy bliskość. Miłość towarzyszy nam codziennie. Codzienne miłego dnia, codzienne kocham cię, codzienne dobranoc, codzienne pocałunki czy uściski. Ale miłość nie zawsze jest taka banalna. Czasami miłość zmusza nas do zburzenia murów, które budowaliśmy wokół siebie latami. Mury, które nagle runęły. Runęły, gdy tylko widzimy, że naszej miłości coś złego się dzieje. Gdy widzimy, że nie możemy jej pomóc, pomimo ogromnych chęci. Gdy widzimy, że musimy przezwyciężyć swój strach, żeby jej pomóc. Gdy musimy walczyć o lepsze jutro. Nasze mury runęły, a ja widzę cię nagiego, ale nie w aspekcie cielesnym, tylko emocjonalnym. Pokazujesz mi, co czujesz, nie tylko słowami, ale również czynami. Pokazujesz mi to zrozumieniem. Nie naciskasz, żebym mówiła, co się stało, tylko czekasz, aż sama będę na to gotowa. Nie oceniasz mojego ciała, tylko je komplementujesz. Nie oceniasz, jak zmieniam swój wygląd, tylko akceptujesz to, w czym czuję się dobrze. Mm, Rozumiesz, że czasem mam gorszy humor i wystarczy, że po prostu będziesz obok. Po prostu wiesz, jak mnie traktować. Wiesz, na co mam uczulenie, czego nie lubię jeść, na co jestem chora, jak opatrzyć moje rany, jak mi pomóc. Jesteś po prostu częścią mnie, kawałkiem mojego serca, które kiedyś ci oddałam.
Kochani, bardzo dziękujemy Wam za cierpliwość w klasie trzeciej A jako widowni, naszym uczestniczkom, które na pewno się denerwują, ale ja jeszcze Trochę poprzedłużam to napięcie. Kochani, a więc jeszcze raz pragnę wyrazić moją ogromną wdzięczność, ogromną satysfakcję z, wy- z wydarzenia, które dzisiaj się odbyło, a mianowicie walentynkowy konkurs recytatorski. Ogromne podziękowania dla nauczycielek języka polskiego w naszym liceum, pani profesor Edyty Bąbol i dla pani profesor Teresy Wakulik za pomysł na ten konkurs, za inicjatywę, za zachęcenie uczniów. Komisji konkursowej, czyli dołączę tutaj uczennicę klasy trzeciej B Laurę Musiejuk. Dziękuję za pracę w, w komisji. No i kochani, jeszcze raz o nagrodach. Nagrody dla laureatów trzech pierwszych miejsc ufundowała Rada Rodziców w naszym liceum. Są to bony do Empiku w wysokości, w kwocie stu złotych. Natomiast nagrody dla pozostałych uczestników ufundowała Spółdzielcza Mleczarnia Spomlek w Radzyniu Podlaskim i to będą nagrody niespodzianki i gadżety, tak? Miałyśmy nawet ochotę zapytać publiczności, czy macie swoich faworytów, ale to może zostawimy na inny raz, kiedy przewidzimy może nagrodę publiczności także w takim konkursie. Natomiast słowo do uczestniczek. Kochane dziewczynki, podziwiamy was. Podziwiamy was za to, że chciałyście zaprezentować swój talent i to się udało. My was już skądinąd znamy w szkole i znamy wasze talenty, ale po raz kolejny udowodniłyście, że macie swoje pasje i chcecie się nimi dzielić z innymi. Podziwiamy odwagę występu publicznego. Rozumiemy, jak to jest wielki stres, ale chciałabym, żebyście wiedziały, że to nieważne, czy jednorazowo coś nam wyszło, czy nie wyszło. Każda taka próba, każde takie doświadczenie to jest ogromny bonus na przyszłość, dlatego że wy już w tym momencie umiecie pokonać swój własny lęk czy opór przed mówieniem do innych, a to w dzisiejszych czasach okazuje się, że jest bardzo dużą sztuką. Podziwiam waszą em, pasję do literatury, do poezji, co nie jest takie popularne w dzisiejszych czasach. Poezja miłosna to na pewno najpiękniejsza poezja i temat najpiękniejszy. Przepiękne słowa wybrałyście, a żeby wybrać odpowiedni dla siebie tekst, to na pewno trzeba mnóstwo tych tekstów przeczytać, znać, po prostu być w tym znawcą i koneserem, bo inaczej to może przypadek nas zgubić. Także bardzo Wam gratuluję, gratuluję paniom, gratuluję uczestnikom. I teraz już nie przedłużamy, tylko może przewodnicząca komisji, pani profesor Edyta Bąbol, poinformuje o wynikach konkursu.
Tak, ja też tylko słówko od siebie. Bardzo mi miło i, i jestem zaszczycona, że wzięłyście udział w tym konkursie i każda, każdy występ był naprawdę wyjątkowy, oryginalny i dobór poezji, czy to twórczość własna. Naprawdę bardzo nam się to podobało i, i tutaj długo się nara- naradzałyśmy, i które miejsce komu przyznać, nie był to łatwy wybór. Dobrze, i zaczynamy, tak? E, może zaczynamy od wyróżnień. Pierwsze wyróżnienie przyznałyśmy dla Hani Nurzyńskiej. Bardzo długi wiersz, piękna prezentacja. Dziękujemy. Gratulacje. Dobrze, drugie wyróżnienie postanowiłyśmy przyznać Magdalenie Ciok. Piękny utwór własnego autorstwa, oryginalny. Podobał nam się, słuchałyśmy z dużym zainteresowaniem. Gratulacje. Odwagi i powodzenia w dalszej, tak, w dalszej twórczości. Dobrze, i trzecie wyróżnienie przyznałyśmy Łucji Sadowskiej. Piękny też utwór, Łucja dałaś radę. Szkoda ten, ten stres tutaj dużą rolę odegrał.
Gratulujemy, Łucja, i my wiemy, jak ty potrafisz występować, a dzisiaj to tylko tak, taki wypadek, to wiesz, to taki wyjątek, który potwierdza regułę, że zawsze robisz to profesjonalnie i perfekcyjnie.
Tak, gratulacje. Wyjątek przy pracy.
A chciałabym też, żebyście wiedzieli, że wyróżnienia to nie mają jakiejś tutaj kolejności, tak jak pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Po prostu przyznałyśmy trzy wyróżnienia, tak?
Trzecie miejsce przyznałyśmy Marysi Niewęgłowskiej. <laughs> Też za piękną interpretację, odpowiedni ton głosu, intonację. Pięknie.
Gratuluję. Miło, miło, kiedy sobie wybierasz coś, to chętnie przeczytasz. Dziękuję bardzo serdecznie. Gratulujemy ci.
Drugie miejsce przyznałyśmy za też oryginalny bardzo występ, dobór stylizacji Zuzannie Szymeckiej.
Piękne gratulujemy.
I pierwsze miejsce, tak, zwyciężczynią dzisiejszego konkursu zostaje Aleksandra Grzywaczewska. Piękna interpretacja, bardzo długi utwór, także jesteśmy zachwycone, trudny, tak, przede wszystkim.